Panie Januszu, prywatny przedsiębiorca jak decyduje się na prowadzenie biznesu, to tylko nie trzeba mu przeszkadzać. Jak się nie będzie przeszkadzać, jak przyjdzie do urzędu, załatwi sprawę w ciągu piętnastu minut, jak yy, urzędnik będzie mu się kłaniał i mówił, tak panie przedsiębiorco, proszę bardzo, to są dla pana dokumenty, a nie przyjdź pan za tydzień, to przedsiębiorca będzie tu chętnie przychodził, będzie inwestował i będzie się rozwijał i pomysł na swoją działalność będzie miał na pewno.
Prywatnemu przedsiębiorcy to nasze miasto i nasz powiat ukochany to powinni czerwone dywany rozściełać przed wejściem. Jak taki przychodzi i w ogóle ma kasę ze sobą i jeszcze chciałby coś zrobić z tego i tej kasy mieć więcej, więcej, bo pieniądz jest dobry wtedy, jak się kręci. Jeżeli chodzi o powiat i te pozyskiwanie funduszy, proszę Państwa, idzie nowy okres programowania. Trzeba takie uszy nastawić, co tam no będzie od trzynastego roku tak naprawdę. Bo znowu Unia Matka Nasza może rzucić dosyć poważny pakiecik. Ale co należy do burmistrza czy do zarządu powiatu? No żeby znalazł łebskiego człowieka, żeby nie siedział tam jakiś garkotłuk z, powołany dlatego, że jest szwagra wujka zięcia synem i akurat jemu potrzeba było stanowisko stworzyć nowe w urzędzie. Tylko muszą być ludzie do tego przygotowani. Nie macie pojęcia, ile fajnych, młodych stażystów przewinęło się na przykład przez Urząd Marszałkowski. Stażystów. I dla nich już roboty nie ma. Gdzie pracowali? W funduszach europejskich. Oni się rozejdą po województwie, wyhaczyć takiego i posadzić na papiery. Niech pisze, niech szuka. Powiat to jest w ogóle jeszcze inne dziadostwo finansowe, wiecie, kochani, bo nie ma dochodów własnych. Całe pieniądze, jakie przelatują przez ten powiat, to one tak naprawdę przelatują. Bo muszą, bo to są subwencje, bo to są pieniądze znaczone, wydaj na to, wydaj na tamto. Zostaje tam jakiś tam śladowy pieniądz, który, o którym może powiat swobodnie decydować. No ale skoro już te pieniądze w ogóle są, a to, to jest ponad pięćdziesiąt milionów, to nie jest tak całkiem mało, no to kurczę, trzeba to chociaż sensownie wydać. I dobry szef to będzie nie sam siadał i kombinował, jakby tutaj z Unii wyhaczyć dwa miliony na jakiś tam projekt, tylko znajdzie takiego, który to umie zrobić, bo jest do tego uczony, bo, bo się tego naumiał i jeszcze pokazał, że coś umie. Więc y, tak naprawdę prawie każda z dziedzin, słuchajcie, zawsze powtarzałam, kto mnie zna, to może słyszał. Jak mówiłam o szpitalu, szpital to nie są kafelki, szpital to są ludzie. Tak samo każda z instytucji. To nie są biurka, nie są komputery, nie jest struktura organizacyjna. Instytucja to są ludzie, którzy ją tworzą, którzy umieją to robić i chcą to robić. Nie ma innych warunków. Umieją i chcą. I takich ludzi trzeba znaleźć, takich ludzi trzeba posadzić, takim ludziom pozwolić decydować. I delegować jeszcze im swoje uprawnienia, żeby się nie bali.
Bo wtedy dopiero będą mogli wykorzystać swój potencjał. A ludzi jest. A co, co byśmy tutaj wiedzieli o, o komitecie ponad podziałami? A teraz popatrzcie, siedzi w racie koło stół i ludzi, którym się coś chce. Także ludzi można znaleźć i się znajdą.